Michał przybierze taki obrót akcyjnej, której zadaniem było opanowanie zakładów przemysłowych będących w Dolnośląskim Rejonie Przemysłowym ówczesnego województwa śląskiego. Wchodzą tu na teren kopalni, zajmują pozycje bojowe. Występują w umundurowaniu cywilnym, jedynym znakiem rozpoznawczym była na lewym rękawie kurtki, marynarki lub koszuli założona opaska ze swastyką. Tak jak wspomniałem wcześniej, Pisarski po rozpoznaniu sytuacji na miejscu kazał ściślić obronę, tak by punkty oporu miały ze sobą kontakt i głosowy, i wzrokowy, ponieważ oddziały wówczas nie dysponowały takimi środkami łączności jak krótkofalówki czy radiostacje. Dywersanci przygotowują punkt obrony. Stanowisko ogniowe MG-34. Był to niemiecki karabin maszynowy. Broń podstawowa będąca na wyposażeniu Wehrmachtu, Luftwaffe i Kriegsmarine. Stanowisko ogniowe MG-34, które Państwo tu na rogu widzicie przy hali maszyn, jest już gotowe do obrony. Na budynku powiewa flaga ze swastyką. Pierwszego ataku podejmowała to bardzo spontanicznie. W wyniku tego ataku został zniszczony polski samochód pancerny będący na wyposażeniu Policji Województwa Śląskiego, jak wspomniałem wcześniej.
Doskonale mają widoczne pola ostrzału. Do akcji wchodzi samochód pancerny Policji Województwa Śląskiego. Dowodził aspirant Metry kopalni. Wiedząc, że ma nadciągać Bytomia oddziału Wehrmachtu. Jednak czy to nastąpi? Po obu stronach zaczyna przybywać rannych, jak i poległych. Do z prawej strony państwa oddziałem żołnierzy polskich pozostaje jedynie hala maszyn. Samochód pancerny należący do Komendy Rezerwy Policji Województwa Śląskiego załoga, mimo odniesionych ran, opuszcza uszkodzony pojazd i wycofuje się poza teren walki. W czasie tego ataku został ranny dowódca samoobrony, kapitan rezerwy Wojska Polskiego Walenty Fojtik, jednak pozostał na miejscu i dalej brał udział w akcji przeciwko niemieckim dywersantom.
To jak się zakampi zaraz.
Dywersanci prowadzą akcję obronną. Na własną rękę porzuca broń, wyrzuca opaski z hakenkreucem i opuszcza teren kopalni. Ponieważ było to ułatwione, ponieważ, jak wspomniałem wcześniej, występowali w ubraniach cywilnych. Doskonale znali język polski oraz zwyczaje panujące w tym regionie. W ten sposób mogli od razu wstąpić w tłum jako uczciwi obywatele polscy. Żołnierze powoli dochodzą do budynku. Za chwilę zacznie się walka wewnątrz. Zwycięstwo, można powiedzieć, już jest w rękach polskich. W tym czasie, 75 lat temu, ostatnim punktem oporu niemieckich dywersantów na kopalni Michał był magazyn od strony ulicy Elizy Orzeszkowej. Dowódcą tego punktu obrony był Karol Mania z Chorzowa, poległych kolegów. Żołnierze dobiegają do budynku i następuje już darcie. Ściągnięcie z pola walki rannego kolegi. Poza linię ognia, wyciągnięcie rannego. Za chwilę zostanie mu udzielona przedmedyczna pomoc przez sanitariuszy. Żołnierze są w budynku. Za chwilę odpowie stanowisko ogniowe dywersantów, na którego wyposażeniu jest MG-34, lekki karabin maszynowy. Żołnierze jednak zmuszeni są cofnąć się i wycofać się w okolice wieży wyciągowej, ponieważ pierwszy ten atak, który był z użyciem plutonów Wojska Polskiego, Policji Województwa Śląskiego, jak i samoobrony, załamał się w ogniu bardzo silnej broni maszynowej dywersantów. Dopiero ściągnięcie na teren Michałkowic całego baonu, jak wspomniałem, otworzyło szalę zwycięstwa na polską stronę.